Witajcie, z tej strony Phone Guy i dzisiaj mam dla was parę nowinek dotyczących FNAF The Novel. Zapraszam do oglądania. Cóż, zacznijmy chyba od najważniejszego. Książka wychodzi 22 grudnia. Tak, Scott dał nam jeszcze tylko 8 dni. Już wcześniej na Steamie powiedział, że książka jest już gotowa, a wersja w twardej okładce będzie dostępna w 2016 roku. Sugerował tym silnie, że będzie ona w wersji elektronicznej w tym roku. I cóż, bardzo spoko, bo MatPat zdąży do tego czasu zakończyć swoje teorie. Wczoraj dodał jedną dotyczącą teorii snu, a drugą wypuści dokładnie tydzień po pierwszej. Także jeszcze już przed książką. My mamy jakiś tydzień na jakieś finalne teorie. No ja osobiście wypowiedziałem się na ten temat jakiś czas temu w tym filmie. Powiedziałem, że istnieją trzy wątki FNAFa i cóż, praktycznie jeden z nich zdołał już zostać przeze mnie omówiony, a te dwa są bardzo blisko. Ale, cóż, nie jest jeszcze powiedziane, że książka wyjawi nam całą fabułę. Tak, to jest dosyć ciekawy temat. Książka może omówić całą fabułę FNAFa, ale nie musi. Sam tytuł The Untold Story, nieopowiedziana historia, można tłumaczyć na dwa różne sposoby. Może być to nieopowiedziana historia jako fabuła FNAFa, która nie została rozwiązana, wyjaśniona. Jednak nieopowiedziana historia może być równie dobrze czymś, co po prostu nie zostało jeszcze w ogóle powiedziane, o czym nie było mowy w grach. Na przykład Scott powiedział na Steamie, że książka omówi element ludzki, który nie pojawił się w grach. Tak jest, po prostu ludzi. Ludzi wymienionych z imion, pracowników, którzy noszą kostiumy, rozmawiają przez telefon czy zabijają. A może po prostu ludzi, którzy są braćmi. Tak, ale myk polega na tym, że Scott tego nie potwierdził tym postem, tej opcji. Chodzi o to, że jeżeli książka będzie omawiała całą fabułę, to to zdanie Scotta omawia tylko mały element książki, ale jeżeli opowiada właśnie o tym elemencie ludzkim głównie, to to jest kluczowy wątek w tej książce, to co Scott powiedział. Nie wiemy tego, są tylko te dwie opcje. Także tak, zostaje nam tylko poczekać do 22 grudnia. Ale post na Steamie mówił nam jeszcze trochę. Scott przyznaje, że pracę nad książką zaczął, uwaga, uwaga, 10 miesięcy temu z pomocą profesjonalnego autora. Także dwie informacje dla nas. To nie jest po prostu książka Scotta, którą stworzył jakiś amator w tworzeniu książek, ale coś w pomocy profesjonalisty. Także dosyć fajnie. Drugim faktem jest to, że pracują nad tym od 10 miesięcy, także zaczęli pracę w lutym, tuż przed wyjściem Five Nights at Freddy's 3. Ciekawe, prawda? Jak ja uważam, Five Nights at Freddy's 2 jest tą częścią, która już pokazywała Całą historię FNAFa, która już opierała się o pełną historię, że jedynka jeszcze nie miała takiej bogatej fabuły. Same minigry już to potwierdzają. Ale to tutaj mówi nam na pewno, że Scott planował trójkę i czwórkę już opartą o fabułę książki. A za to kilka miesięcy później wyszedł pomysł na film. Ciekawe, prawda? No i cóż, to tyle z nowinek. Zostało bardzo mało czasu do książki. Mamy już podaną datę, ale mam dla was jeszcze jedną informację. Jutro lub w przypadku jakichś skrajnych problemów pojutrze oczekujcie nowego filmu teorii animacji, nad którą pracowałem już od jakiegoś czasu. Tymczasem cóż, dzisiaj dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.